Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: Pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: Znaleźliśmy Tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa, z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: Czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: Chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego, i powiedział o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego.
Oto tajemnica powołania. Powołania każdego z nas, bo eklezja to ludzie, którzy zostali powołani, zaproszeni. Święty Jan Chrzciciel, kiedy ochrzcił Pana Jezusa i wskazał swoim uczniom, oto baranek Boży, to jego dwaj uczniowie, Jan i Andrzej, poszli za Panem Jezusem. Szli za nim, a Pan Jezus, jak pamiętamy, zapytał, czego szukacie? Warto sobie to pytanie ciągle powtarzać, jakie są motywy pójścia za Chrystusem? Czego szukasz? Czy szukasz sławy, chwały, wygody, a może chcesz mi służyć i tak jak ja oddać życie za innych, naśladować mnie, pójść na krzyż. Chodźcie i zobaczycie, bo chcieli zobaczyć, gdzie mieszka. To zobaczyć Boga, zobaczyć, gdzie mieszka, jest bardzo ważne w tym każdym powołaniu, aby nie tylko opierać się na opinii ludzkiej, ale na samym Słowie Boga, na samym doświadczeniu zamieszkiwania Boga między nami. Bóg stał się człowiekiem i zamieszkał między nami. To Słowo Boże jest z nami w Kościele.
Dlatego ważne jest, żeby Go adorować, pójść za Nim i jakby zamieszkać, żyć codziennie tym Słowem. Dzisiaj widzimy dwóch, którzy zostali powołani. Bardzo szybko Filip odpowiedział na słowo: pójdź za mną. Natomiast Filip, podobnie jak Andrzej, przyprowadza do Pana Jezusa. Andrzej przyprowadził swojego brata Szymona, który później został nazwany Piotrem i na nim Pan Jezus buduje Kościół, daje mu klucze do Królestwa Niebieskiego. Natomiast Filip przyprowadza Natanaela, człowieka, który był bardzo sprawiedliwy, w którym nie było podstępu, dla którego tak, tak znaczyło właśnie tak, a nie, nie. I ten właśnie Izraelita, Natanael, miał jakieś osobiste doświadczenie. Miał doświadczenie, że tak naprawdę Mesjasz powinien przyjść z Betlejem, z Judei i że z Galilei nie pochodzi, nie będzie pochodził Mesjasz. I jak usłyszał, że znalazł Mesjasza i Filip z Nazaretu, Jezusa z Nazaretu, to stwierdził, że co może być dobrego z Nazaretu, <laughs> a co dopiero Mesjasz. Tym bardziej Mesjasz nie może być. No ale wtedy odpowiedź Filipa była znowu: zobacz, chodź i zobacz, tak jak Pan Jezus powiedział, chodźcie, a zobaczycie. I kiedy spotkał Pana Jezusa, usłyszał w odróżnieniu do tego, co On powiedział, bo on miał złą opinię o mieszkańcach Nazaretu, a przy okazji też o samym Jezusie też za bardzo dobrze się nie wypowiadał, ale usłyszał, że Pan Jezus go dobrze zna i dobrze o nim mówi. Patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Skąd mnie znasz? Słowo Izrael pochodzi od imienia, które otrzymał Jakub. Jakub i Ezaw to byli bracia bliźniacy. Pierwszy urodził się Ezaw, więc pierworództwo należało do Ezawa, ale takim pupilkiem żony Izaaka, Rebeki, był Jakub. Jakub to mniej więcej znaczy kłamca. I uknuli podstęp. Podstępnie wykradli od Izaaka błogosławieństwo, pierworództwo. I to błogosławieństwo później przyczyniło się do tego, że Ezaw chciał zabić swojego brata Jakuba. Można by powiedzieć błąd wychowawczy. Matka faworyzuje jednego z braci, ojciec faworyzuje drugiego brata, więc potem ze sobą walczą.
Ale przeddzień, kiedy Ezaw miał zemścić się na Jakubie i jego rodzinie, miał przyjść i ich pozabijać, Jakub całą noc spędza, można by powiedzieć, na modlitwie, na zmaganiu się. Zmagał się z aniołem i mówił: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wcześniej otrzymał błogosławieństwo podstępem od ojca Izaaka, ale tu już to go kosztowało tym, że później miał wywichnięty bark i kulał. Ale otrzymał błogosławieństwo i nowe imię, Izrael, walczący z Bogiem, walczący o to błogosławieństwo, już nie podstępem, ale tak szczerze. I rzeczywiście to błogosławieństwo miało moc, aby mogli się pojednać, aby uratować życie. Jakub w innym miejscu zobaczył też drabinę, po której wchodzili i schodzili aniołowie z nieba. Ta drabina symbolizuje Mesjasza. Co mógł zobaczyć Natanael pod drzewem figowym, kiedy usłyszał: widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym? Od drzewa figowego możemy się uczyć przybycia końca świata. Jak koniec świata daje pewne znaki zbliżania się, tak jak pąki na drzewie figowym zapowiadają przyjście lata, czy właśnie wiosna, a potem lata, tak też są znaki zbliżającego się Królestwa Bożego. Na końcu czasów niebo zostanie otwarte i przyjdzie Syn Człowieczy ze swoimi aniołami. Dzisiaj warto sobie zadać to pytanie, jak ja szukam Boga, jakie mam oczy serca pełnego wiary? Czy przez Słowo Boże doświadczam tego, że Bóg mnie zna, że On na mnie patrzy? Jak reaguję na wzrok Boga? Czy chcę, żeby Bóg na mnie patrzył i to patrzenie Boga mnie napełnia pokojem, radością i miłością, czy może, tak jak Adam i Ewa, chcę się ukryć przed tym spojrzeniem Boga? Zauważmy, że Natanael, jak usłyszał, że widziałem cię pod drzewem figowym, to się bardzo ucieszył. Nazwał go po pierwsze Rabbi, czyli nauczycielu, nazwał go Synem Bożym i nazwał go Królem Izraela, tytuły mesjańskie. Syn Boży i Król Izraela. Dzisiaj pierwsza sobota miesiąca. Prośmy Maryję, żeby modliła się za nas, abyśmy mieli czyste oczy serca. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Abyśmy mogli doświadczać w swoim życiu Bożego, kochającego spojrzenia. Aby też tym spojrzeniem patrzeć na drugiego człowieka. Żeby w drugim człowieku nie dostrzegać zagrożenia, wilka, ale właśnie kogoś, kto potrzebuje pomocy.
Jutro będzie uroczystość Objawienia Pańskiego, popularna uroczystość Trzech Króli, ale to jest dzień, w którym świętujemy, że Bóg się objawia, daje się zobaczyć po części, ale to zobaczenie Boga już tu na ziemi owocuje radością i przemianą życia. Pomyślmy też, czy w naszym życiu były takie momenty przemiany naszego życia, bo spotkaliśmy Chrystusa, zostaliśmy przez Niego wezwani i nastąpiła przemiana naszego życia. Dziękujmy dzisiaj przez wstawiennictwo Maryi, tę pierwszą sobotę miesiąca, za te doświadczenia naszego ob- objawiania się Boga w naszym życiu. Niech to wszystko będzie oddane w ręce Pana Boga. Teraz warto jeszcze zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście w Słowie Bożym, w objawieniu Bożym szukam dla siebie odpowiedzi na to, jak powinno wyglądać moje życie, jak powinno też przebiegać moje nawracanie się, zmiana mojego życia. Dzisiaj w naszym kościele, jak pierwszą sobotę, każdą pierwszą sobotę miesiąca, po mszy świętej wieczornej będziemy rozważać Ewangelię z niedzieli, z jutrzejszej niedzieli. Kto chciałby uczestniczyć, msza święta jest o osiemnastej, a po mszy świętej będziemy mieli Lectio Divina. Serdecznie zapraszam. A teraz życzę pięknej soboty i jeszcze piękniejszej niedzieli. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.